Cześć! Dzisiaj pokażę Wam takie bardzo sportowe spędzenie czasu. Cześć! Tutaj nasz kamerzysta to jest Kasia DIY. Dzisiaj też będzie nakręcać swój własny filmik. Tam na placu zabaw. Teraz. <laughs> Za chwilę tutaj będziemy pokazywać w okno. Piękne. A, już wiem, co to jest. Dobra, zostaw to. Nie, no czekaj. A, już wiem, dobra. Okej. Tak to na początku nie będę zaczynać od szpagatu, tylko możemy zrobić most ekspozycji stania, nie? Na początku musimy tak nogi, tak jakoś nogi, tak? I pochylać się coraz bardziej do tyłu, ręce już możemy tak wystawić. Możemy się jeszcze bardziej tak cofać. I bardziej do tyłu. O. I już proszę. Most ekspozycji stania. Nie wiem, jak to później muszę z tego wyjść, jak już możecie wyjść. Dobra. Stanie na rękę się tak jeszcze tak precyzyjnie nie nauczyłam. Jakoś tak to jest. Dobra, ale mogę pokazać tak dokładnie, bardzo dokładnie szpagat na łóżku. Muszę trzeba się dobrze rozgrzać, ja sobie czasem się do tego nie rozgrzewam. Szpagat mi idealnie idzie. Dobra. Czasem też ćwiczę sobie tak. Sobie tutaj na narożniku nakładam nogę. Tylko że najbardziej to trzeba wiedzieć do tego narożnik. No ale okej. Jeśli chodzi o stanie na rękach, to nawet nie będę tego pokazywać, bo po prostu za bardzo tak nie umiem. Jak było w tym piosence Shakira, nie? To ledwo mi się udawało, ale jakoś się udało. Albo w filmiku moim najdłuższym, 10-minutowym. To też mi się jakoś nie udaje. Tym 10-minutowym to stanie na rękach mi tak sobie wyszło, no, ale zawsze to jest coś. No to zawsze można, jeśli ktoś tak chce być bardziej wysportowanym, to można sobie zrobić jeszcze taki zwykły mostek, nie? Może to po prostu można sobie zrobić taki zwykły mostek. Akurat tutaj jest prostszy od mostku ze stania, bo Tego nie trzeba trenować. To od razu już go można zrobić. Zależy od kogo. Mogę tutaj jeszcze zrobić mostek ze stania. A to jest to samo, co mostek z stania. Na początku tutaj ręce tak. I tak naprawdę ktoś bardzo chce, to możemy tak zrobić. I przechodzimy coraz bardziej w dół, opierając się o ścianę. W dół i w dół, w dół i w dół. I już to jest. No to już jest taki dla tych, którzy już bardzo dobrze opanowali mostek. A, dobra. Możemy mieć jeszcze szpagat z wyskoku, ale tutaj na pewno się spróbuję tutaj. Dobra. Próbowałam takie ćwiczenie. Nie wiem, czy mi się akurat teraz to może udać, że się robi mostek stania i zamiast tutaj mostu, zamiast tutaj rękami dotknąć podłogi, dotykamy jednej nogi. Ale to akurat jeszcze ćwiczę. Czyli to był taki krótki filmik, dzisiaj będę nagrywać jeszcze kilka. No to było już na tyle. Teraz ja tutaj sobie będę nagrywać, nie? No to praktycznie byłoby już na tyle w moim filmiczku. Jeszcze tutaj Kasia DIY. Będziemy razem dzisiaj nakręcać filmik na placu zabaw. Może tam też się łączę. Ja też tam mogę coś nagrać. No, zależy od kogo. Będziemy tam kręcić takie fajne rzeczy na placu zabaw. Plac zabaw się kojarzy z dziećmi małymi, zależy komu, nie? No ale potem co wam pokażemy, już tak nie będzie. No co, my już kończymy. Cześć.
Cześć.